Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj będziemy przerzucać zderzak przedni, ponieważ ja tutaj w tym swoim starym miałem tu uszkodzone i że to jest pór, no to niestety nie dało się tego zakleić tak ładnie i miałem tu tablicę daną, ale chcę się tego pozbyć w końcu. Tutaj jak widać oryginalnie mam mocowanie na tablicę. Ten już tutaj został wykonany w ten sposób, żeby tej tablicy nie było. Od spodu mam magnesy neodymowe. No jeszcze na tablicę muszę te magnesy dać. No i przy okazji wleci belka przednia już po malowaniu, odnowiona, piękna. No i pokażę wam, jak się to ściąga. Od razu chyba olej wymienię, jak go będę miał podniesionego. I pokażę wam, gdzie mam chłodnicę oleju dołożoną z diesla. Dolot mniej więcej, jak tu KN wygląda. No jakieś myślę, że parę ciekawych informacji w tym filmiku też będzie zawarte, więc ja go podnoszę i jedziemy z koksem. No i dobra, auto już jest w górze, koła ściągnięte. I tak, jakbyście chcieli ściągać sobie zderzak, to tu macie 4 śruby od góry i od dołu pod zderzakiem tutaj raz, dwa, trzy, cztery śruby też macie. Ja tu mam zmienione, bo oryginalne śruby są umysłowo upośledzone i jak macie nowy zderzak, to fajnie wam rysują lakier od razu, na to inna kwestia. A jeżeli chodzi o tu, w kole, to tak, musicie ściągnąć nadkola, rzecz jasna. One są mocowane tutaj do zderzaka raz, dwa, trzy, jak macie zwykły zderzak, śruby, a jak macie Schumachera, to są dwie śruby. Widzicie, tutaj jest nawet zaślepione. I tak, nadkola zrzucamy. Tu mamy śrubki, normalnie jeszcze tu jest jedna śrubka, ale ja tutaj mam to wycięte, bo mam nakładki Schumachera, więc tam jest problem potem odkręcić tą śrubkę, więc to odciąłem, w ogóle tego nie mam. Tu mamy jedną śrubę tu mamy, z tego co pamiętam, jaka tu jest śruba, tak, tu jest wkręt na ósemkę kluczyk i tu jest taki plastik w błotniku. Na środku natomiast mamy nito nakrętkę w błotniku i śrubka na klucz dziesiątkę. Ja to mam pozmieniane na imbusy i tam takie tam nierdzewki, bo to koroduje, potem są jaja z tym. No i ja mam jeszcze tu dorobioną dziurę i daną taką blaszkę, bo nie idzie zawsze ustawić tego przodu tutaj. A ja mam tutaj daną taką blaszkę, każdemu polecam. Normalnie to jest taki kołek, taki cycek, a wystarczy go obciąć i dorobić sobie tutaj taką blaszkę, założyć i wkręta tutaj dać i wtedy mamy fajnie tutaj podregulowane. Wiele stilo widziałem właśnie tutaj problem, że ma niepodregulowany ten przód, bo tutaj nie da się tego regulować oryginalnie oczywiście. Także dobra, tak to wygląda. No, zderzak ogólnie się trzyma na parę śrub, no. <laughs> Nie jest to jakieś problematyczne go ściągnąć. Problematyczne jest go ustawić, bo to, że mamy zderzak od tego samego samochodu, to nie znaczy, że będzie idealnie już po tylu latach tak jakby ułożony. No i więc dobra, lecimy ze ściąganiem tego cuda.
No i jak widzicie, nie jest to wcale takie trudne, czy tam czasochłonne. No wiadomo, u mnie to się wszystko odkręca, bo parę razy było rozbierane i nie ma problemu ze skorodowanymi śrubami. No ale czasami trzeba się namęczyć. No i tutaj właśnie nawiązaniu wcześniej, co mówiłem, to tak, tu jest dolocik KN-a, oryginalnie tak wychodzi. Tu sobie fajnie zimne powietrze zasysa z zewnątrz. To jest shield hydrofobowy, żeby wodę nie wciągało. No tam troszkę wciągnie, się mu nic nie stanie. No a z drugiej strony tu mam dołożoną chłodnicę oleju z diesla z 1.9, 140 lub 150 koni można założyć. Tutaj ta część jest oryginalna jeszcze z 1.9, ale tutaj już później sobie węże lecą. A nie będzie tego widać nawet. W każdym razie węże mam zakute w takim serwisie, który zakuwa węże do koparek, oni tam wytrzymują 160 barów, to tu jest 4 bary maksymalnie, więc spokojnie wytrzymuje to. I podstawkę pod filtr oleju mam z diesla z 2.4 JTD, ale który kurde dokładnie, czy 16, czy 20, czy 10, jeżeli chodzi o zawory, nie mam pojęcia, nie pamiętam, no ale pasuje to plug and play, tylko trzeba sobie te węże dorobić, końcówki zakuć, podorabiać. No i chłodniczka sobie siedzi, no i daje tu, dużo to daje, bo ja tu mam delikatnie moc podniesioną na 220 koni i przed montażem chłodnicy oleju, no niebezpiecznie ta temperatura potrafiła sobie rosnąć. Tak się wydaje, że niedużo, ale jednak potrafiła. Teraz z tym nie ma szans, możecie pałować ile wlezie i się nic nie dzieje tutaj z tym Nie ma się co martwić, no jest, to jest oryginalne miejsce tutaj, jak właśnie w diesle mają tutaj oryginalnie, nie? Po drugiej stronie diesle mają intercooler, a tu mają chłodnicę oleju, te mocniejsze. Także tu mocowania wszystko pasuje. Ja sobie tylko tutaj poprzerabiałem, bo nie miałem tego mocowania dolnego. Więc tu sobie to przerobiłem po swojemu, a tutaj to mi się udało zdobyć, góra jest oryginalnie. No i przenosiłem jeszcze klakson stąd, bo tu zasłaniał, przenosiłem go tutaj. No i tak to wygląda i działa, najważniejsze, że działa. Teraz będę musiał przeszczepić grill. No i w tamtym nowym zderzaku muszę te siatki dorobić, no i przerzucić tego Maxtona nieszczęsnego, także to sobie zrobię. No i dobra, moi mili, jak widzicie, kratki to już sobie przykleiłem wczoraj. Ja to robię w ten sposób, ponieważ oryginalne kratki tutaj są na takie bolczyki i blokowane są blaszkami. Natomiast te oryginalne kratki są tak słabe, że wystarczy palcem tak dotknąć i ona się już po prostu wygina. No tutaj myślę, że nawet przy jakimś tam ptaku czy coś on tej kratki nie jest w stanie ruszyć. No ja tutaj robię tak, że to sobie primerem wokoło jadę. Docinam sobie te kratki, robię takie sobie zęby, następnie klejem do szyb papram to i no tak to wygląda. No może z tej strony nie jest idealnie, natomiast zaraz to uwolnię z tych opasek i z tych mocowań, obrócę i pokażę, jak to się prezentuje z drugiej strony.
No i tu możecie zobaczyć, jak to wygląda z tej strony widocznej. No, jest tak w sumie ciemno tutaj, ale coś tam widać, prawda? Myślę, że prezentuje się bardzo dobrze, jak oryginał. Tak to wygląda. Tak przy okazji, moi drodzy, że auto jest podniesione do góry, a zbliża mi się czas wymiany oleju, to przy okazji Wam pokażę, jak to się robi w 2.4. Jak to zwykle w 2.4 wszystko musi być zrobione, że tak powiem, w taki sposób, że jest to problematyczne. No ale zaraz przejdziemy do rzeczy, tylko muszę ściągnąć tą osłonę nieszczęsną. Dobra, chodźcie tutaj, ja wam pokażę wszystko. Oj, u mnie jest oczywiście, jak to ze wszystkim, troszkę inaczej. A mianowicie, ja tu mam przerobiony kolektor wydechowy. Ale Już objaśniam. Oryginalnie w 2.4 tutaj znajduje się osłona, tutaj się znajduje katalizator. A, kurde, moment. Tu znajduje się katalizator oryginalnie. Pierwszy wstępny, że tak powiem. No i tutaj znajduje się jedna osłona kata, a tam się znajduje osłona kolektora wydechowego górna. I ona jest podzielona. I co zrobić, żeby wymienić filtr oryginalnie, jak jest Stilo 2.4? Ściągamy tutaj tą osłonę katalizatora dolną. Ona tam bodajże trzyma się na 4 śruby na kluczyk dziesiątkę. Następnie tu będzie z tej strony, od strony katalizatora, sonda lambda przed katalizatorem. I ją też musimy wykręcić, bo ułatwi nam to znacznie dostęp do filtra oleju. No i filtr oleju znajduje się tam zakopany oczywiście, bo jak żeby to inaczej. W każdym normalnym silniku jest łatwy dostęp, a tu musi być ciężko. No i on znajduje się tutaj. No i należy pamiętać o tym, że jak wymieniamy ten filtr, to nie przejmować się tym, że potem gdzieś nam tutaj coś mamy ukidane, bo akurat, o tutaj też mam widać, o, po wymianie ostatniej oleju, zawsze coś tu zostanie tego oleju. No ja to podkładam szmaty, jakieś cuda, wianki robię, żeby tego oleju jak najmniej przy odkręcaniu się wylało. No ale niestety zawsze gdzieś nam coś tutaj się skida i warto sobie za jakieś 2 tygodnie po wymianie przepłukać tutaj te okolice znowu, żeby po prostu mieć to czyste. No tak to jest zrobione, nic tu nie wymyślimy. Korek spustu jest tutaj. Tu mamy misę i tu mamy korek spustu oleju, więc no wiadomo, co trzeba z nim zrobić, odkręcić, spuścić olej. No a tutaj musimy sobie jakoś poradzić z wyciąganiem tego nieszczęśnika. No jest to dosyć głęboko zakopane niestety. Dobra, to jedziemy z tym spuszczaniem oleju. Gdyby ktoś się pytał, jaki olej leję do swojego 2.4, to właśnie taki. Nie jest to żadna reklama, nikt mi za to nie płaci. No dobry ten olej jest. Przedtem miałem Valvoline'a, ale to porażka jest w porównaniu z tym. No i patrzcie, jak ten olej wygląda. Roczny olej. Roczny olej. Auto miało jakieś 3000 przebiegu. Patrzcie, roczny olej. Mam takiego drugiego strupka 1.6, to do niego będzie idealnie. Jeszcze będzie jeździł jak złoto na nim.
No i tak, moi drodzy, świąteczne manewry uważam za udane. Tak się prezentuje zderzak Schumachera bez miejsca na tablicę, no i bez tablicy. No, tablica będzie na magnesach, ale no wiadomo, na zloty nie będzie.